Cześć, mam na imię Damian i dzisiaj porozmawiamy sobie, jak znaleźć pracę w Szwajcarii w rolnictwie, w sektorze rolnictwa i ogólnie uprzedzam, że praca w rolnictwie w Szwajcarii jest dosyć ciężka, ponieważ pracuje się 220 godzin w miesiącu, 55 godzin w tygodniu. Stawki są dosyć niskie, bo to jest około 3440 franków brutto na 2024 rok, jak się minimalnie zarabia. Bauerzy zazwyczaj dają tyle na początek, na start, może trochę więcej, to zależy kto jakie ma doświadczenie, ile lat, więc to tak. Ale ogólnie praca bardzo ciężka. No ale wiadomo, jak nie ma się zawodu lub po prostu nie można dostać pracy w Szwajcarii w zawodzie, no to takie rolnictwo daje naprawdę duże możliwości, bo pracując u Bauera jakby można dostać od razu mieszkanko, takie studio albo pokój, meldunek, można zacząć się uczyć języka, trochę odłożyć pieniądze i potem wiadomo, wynająć sobie coś własnego, poszukać swojej lepszej pracy w zawodzie, bo firma na przykład o wiele łatwiej ma, jak dostaniesz już tutaj pozwolenie, na przykład L lub B i ciebie zatrudni, niż po prostu ściąga ciebie z Polski, załatwić wszystkie papiery, a mieszkanko czy coś cokolwiek, więc droga przy pracy przez Bauera jest trochę łatwiejsza, więc od razu chciałem wam przeczytać taki komentarz, który jeden pan się podzielił na grupie na facebookowej. Ja będę po prostu się odnosił do niego, jakich błędów może nie popełniać, jak unikać, jakie porady wam od razu dodam. Więc witam wszystkich, napiszę w dużym skrócie, bo dużo by pisać. Kieruję tego posta do ludzi, co szukają pracy na gospodarstwie, która jest piękna, jeśli lubi się zwierzęta. To prawda, w Szwajcarii jest dużo pracy na gospodarstwach, no i Szwajcarzy lubią te zwierzęta, no najbardziej to krowy, konie, oni wsioba mają na te zwierzęta, no ale to z jednej strony to jest fajne. Tu napiszę konkretnie o gospodarzach, których polecam mijać, bo przeżyłem 2 miesiące u nich. A więc rejon Lucern. Ja nie będę mówił, jaki to jest gospodarz. Tutaj gospodarzem jest Szwajcar, poznał Polkę, oni właśnie są w okolicach Lucern. Tam jak kto będzie ogarnięty, to na pewno znajdzie na grupie na Facebooku ten post, bo jest. Ja tutaj nie będę nikomu robił reklamy. Praca 7 dni w tygodniu, od rana do wieczora przy krówkach. Więc niestety, ale jak ludzie przyjeżdżają z Polski do Szwajcarii, myślą, że będą pracować 8 godzin, ale nie. No, w Szwajcarii zazwyczaj pracuje się od rana do wieczora w rolnictwie. A no wiadomo, jest przerwa na śniadanie, później na obiad. No ale jak ktoś wychodzi, na przykład ja pracowałem pierwszy rok tutaj w 2018 roku, to pracę zaczynałem od 5 rano, miałem później przerwę o 7 około, chwilę, tam pół godziny, 40 minut, później do 12 pracowałem, później od 12 do 13 przerwa i pracowałem prawie do 18, więc bardzo dużo godzin się wyrabiało w ciągu miesiąca. No zazwyczaj tak się pracuje dosyć dużo, no mówię, 55 godzin w tygodniu, wiadomo, czasem więcej. No ale niestety, no, taka praca w rolnictwie.
Stawka na miesiąc 1600 franków. Na rękę plus zakwaterowanie, jedzenie dawają. No to więc po odjęciu kosztów, czyli za pokój, za jedzenie, 1600 franków zostawało panu. No i ogólnie to nie jest dużo, ale jakby na początek to wiecie, no tutaj jak ciężko dostać więcej. Czasami się więcej dostaje, 2000 franków, to zależy, jaki jest bauer, jak się fajnie wynegocjuje stawkę i to wszystko, no ale te 2000 około franków można odłożyć. Nie wiem, jak tutaj jest z ubezpieczeniem, z Krankenkasse, ponieważ no, w Szwajcarii jest prywatne ubezpieczenie i trzeba samemu płacić. Na przykład jak macie podaną kwotę brutto, jakby będziecie u rolnika zarabiać 3440 brutto, to pamiętajcie, nie dość, że musicie zapłacić za pokój, za jedzenie, to jeszcze za ubezpieczenie zdrowotne. Wiadomo, trzeba jakiś mieć numer szwajcarski z internetem, to jest też koszt dodatkowy, więc nie jest tak kolorowo i no, duże koszty życia tutaj są. Jedzenie dawają, tylko że uprzedzam, jedzenie jak dla ptaka, trochę z nich takie liski, chytruski, oszczędność. No ogólnie można tak naprawdę trochę przeżyć szok, bo jak w Polsce, wiecie, my jemy śniadania dosyć bogate, tak mi się wydaje, to tutaj w Szwajcarii na przykład jedzą chleb, masło i dżem, albo miód, no albo jakiś kawałek sera i na początku ten ser wydaje się śmierdzący, no ale no niestety no nic nie zrobimy, trzeba się przyzwyczaić do takiego jedzenia, bo jesteśmy po prostu, mieszkamy z rodziną szwajcarską. Ja też mieszkałem z rodziną szwajcarską, więc jakby no musiałem też się przyzwyczaić do tego jedzenia. Obiady są, mi się wydaje, że spoko, okej, są te obiady, a da się najeść, myślę, wydaje, że tutaj nie ma problemu. I kolacje też są bardzo obfite, no tutaj trochę się różnią. No, śniadania są takie skromne, obiady są ok, duże i kolacje też są duże. No to wiadomo, to zależy, który bauer, no bo jeden bauer da więcej, drugi da mniej. No a jak na przykład nie pasuje wam, żebyście u nich jedli, to też możecie poprosić, że sami będziecie robić jedzenie, bo jest taka możliwość. Ciekawe, czy będziecie mieli kuchnię tam, gdzie będziecie mieszkać, ale mi się wydaje, że zazwyczaj gdzieś tam jakaś mała kuchnia jest tam u was, więc to tak. Przez te dwa miechy zdarzało się, że nie było jedzenia, musiałem ze swoich kupić z tych 1600 franków. Ogólnie w Szwajcarii o wszystko trzeba się upominać, trzeba zapisywać, trzeba im mówić. Jak kupiłeś te jedzenie, obiad, czyli obiad kosztuje mniej więcej chyba dziennie u rolnika 10 franków, no to mówisz, proszę mi zwrócić 10 franków, no bo ja zapłaciłem, ja jadłem ze swoich, no i tyle. Trzeba się upominać u bauerów i ogólnie u Szwajcarów, bo oni trochę tacy, no, listki, chytruski, jak tutaj pan napisał, i tacy trochę, wiecie, no, Średnio z tym, żeby, wiecie, być uczciwym, no. Nie mówię o wszystkich, bo są bauerzy, którzy naprawdę wynagradzają super pracowników z Polski, którzy na przykład tu pracują 5-10 lat, to naprawdę mają fajne stawki, ale oni też zajmują się prawie sami gospodarstwem i dużą odpowiedzialność mają. No ale wiadomo, nikt od razu im nie dał jakichś dużych stawek, nikt sami musieli na wszystko to zapracować, to też pamiętajcie o tym. Kto mi załatwił? Niejaki pan Tomek z Lublina, tak miał napisane na OLX, zawiózł mnie tam i miała być pomoc 12 miesięcy w razie W, ale co do czego doszło, to słabo opisywał raz na 3 tygodnie, jak mu się chciało. No ogólnie praca przez pośredników, no to jest bardzo złożony temat. Ciężko mi się wypowiadać, bo wiecie, no każda sytuacja jest indywidualna, ale ja zauważyłem, że jeżeli rolnik, bauer zaczyna szukać przez pośredników pracownika, to znaczy, że nie może bezpośrednio znaleźć, bo zazwyczaj rolnik wystawia gdzieś ogłoszenie na jakimś portalu, no i po prostu później czeka na odzew, no i niestety, ale wiecie, jak nie znajdzie, no to wtedy musi zapłacić pośrednikowi, żeby znalazł tobie pracownika, no i wtedy wiecie, no, albo ludzie przychodzą do niego i odchodzą, no i wtedy przez pośrednika się ratuje. Dlatego taki jak wiecie, no dlatego trzeba uważać. No nie mówię, że nie polecam pośredników, ale po prostu trzeba uważać. Ja wam mówię, ja wam polecam, żebyście sami szukali rolników. To jest żaden problem. Najpierw tak, wchodzicie na różne strony rolnicze. Ja wam polecam na przykład woljob.ch, gdzie ja właśnie publikuję takie ogłoszenia za darmo. Tutaj jakby po prostu mam chwilę czasu, to publikuję fajne ogłoszenia. Wypiszecie do Bauera takiego maila, swoje CV wysyłacie w języku niemieckim, wysyłacie swoje zdjęcie, jak wyglądacie, bo dla nich jest bardzo ważne, czy wy wyglądacie sympatycznie, uprzejmie, tak? I tak samo i w rozmowie. Nawet jak trochę dukacie po niemiecku, tak samo ja też dukam jeszcze, tak dobrze nie mówię po niemiecku, to ważne, żebyście byli sympatyczni i to się liczy. O kurde, pszczoła mi jeszcze, pszczoła jakaś lata mi przy aparacie, ale dobra, odleciała, więc spokojnie. No i wysyłacie swoje zdjęcie. Najlepiej też na przykład też udowodnić im, że macie jakąś styczność z rolnictwem, to na przykład zrobić zdjęcia w czasie pracy, na przykład też jak pracowaliście w rolnictwie, czy potraficie jeździć ciągnikiem, to z ciągnika zrobić zdjęcie, żeby wzbudzić jak najlepsze zaufanie i dzięki temu wy też będziecie mogli negocjować większą stawkę, bo oni na początku wam dadzą małą stawkę, no. Ale jeżeli wzbudzicie u nich zaufanie, pokażecie, że coś potraficie trochę więcej, no to oni mogą wam dać większą stawkę, bo im będzie zależało, żeby was zatrudnić. A no to w takim sensie. I później jak zaczniecie na przykład, jak zaczniecie rozmawiać i możecie używać Google'a Translatora bez problemu, nie bać się jakby ten i też mówić od razu, że mój niemiecki jest słaby, że będę chciał się uczyć tutaj niemieckiego, więc to też jest ważna kwestia, trzeba być otwartym, szczerym.
I wtedy zadawać pytania. Wtedy zadawać pytania, jak wygląda mój pokój, czy mogę prosić zdjęcia pokoju, jak wygląda, czy mogę prosić plan dnia, jak wygląda, czyli od której zaczynam pracę, o której są przerwy, o której kończę, a jak wygląda moja wypłata, czyli jakie koszta ponoszę, bo zazwyczaj w Szwajcarii jest takie coś, na koniec miesiąca dostajemy Lohnabrechnung, czyli mniej więcej to jest takie coś, czyli spis wszystkich kosztów. No i wtedy wy też możecie poprosić go, jak tam z ubezpieczeniem zdrowotnym w Szwajcarii, no bo niestety, no wiadomo, w Szwajcarii płaci się samemu ubezpieczenie zdrowotne, ale czasami jest tak, że rolnik płaci ubezpieczenie zdrowotne i odejmuje to od twojej wypłaty, no trochę mniejszy podatek się wtedy płaci. No wtedy musicie po prostu sobie ustalić to wszystko. Co tam jest jeszcze? Na przykład do rolnika nie musicie przyjeżdżać swoim autem często, ponieważ no, on udostępnia swoje auto. Jeżeli masz prawo jazdy i na przykład raz w tygodniu chciałbyś zajechać sobie do sklepu czy coś, to oni raczej są w porządku pod tym względem, udostępniają auto. Ja jak pracowałem właśnie wtedy u rolnika, to bez problemu miałem udostępniane auto, więc myślę, że pod tym względem są bardzo w porządku. Tak samo, czy gdzieś sobie pojechać, czy nawet on gdzieś ciebie zabierze, więc też czasami zaproponuje, czy pojechać na jakiś festyn, czy na jakieś w góry zobaczyć, czy coś, to też zabierze ciebie. Myślę, że jak w porządku jest rolnik, to bez problemu będzie ciebie szanował, więc okej. Co jeszcze mogę jakby, na co mogę zwrócić uwagę? No więc, a może jeszcze macie wy jakieś pytania, bo mi się wydaje, że wszystko takiego, co powiedziałem, takiego głównego. No i wtedy jak wy zadacie pytania, to ja chętnie mogę dograć drugą część pracy Szwajcarii w rolnictwie. A może ktoś pracuje tutaj w Szwajcarii w rolnictwie i chciałby się podzielić przed kamerą lub nawet i poza kamerą anonimowo. Ja wtedy też fajnie, żeby jakieś więcej osób się podzieliło swoimi wrażeniami. Wtedy po prostu łatwiej będzie innym zaczynać. I tyle, no. Trzymajcie się, będzie więcej odcinków, mam nadzieję, i tyle.